Witam Państwa w środę 3 września z naszego studia przy ulicy Floriańskiej. Zapraszam na codzienne wydanie wiadomości, w których powiemy dziś m.in. o mistrzach Europy z Gliwic i ostatnim dzwonku dla przyszłych studentów. Trwa druga edycja konkursu na dotacje dla niepublicznych żłobków w Gliwicach. O dotacje mogą ubiegać się placówki wpisane do Miejskiego Rejestru Żłobków i Klubów Dziecięcych. Na ten cel wygospodarowano 34,5 tysiąca złotych z miejskiego budżetu. Dofinansowanie można będzie przeznaczyć na pokrycie m.in. opłat za media, pomoce dydaktyczne czy wynagrodzenie dla opiekunów. Pieniądze muszą zostać wydane do końca roku. Na zgłoszenie prywatnych placówek magistrat czeka do 19 września. Przypomnijmy, że z dotacji, która pozwoliła z kolei na utworzenie dodatkowych 20 miejsc dla maluchów, korzysta żłobek niepubliczny nr 1 przy ulicy Centaura. Kierowcy jeżdżący drogą krajową nr 88 w rejonie węzła autostradowego Gliwice Wschód muszą przygotować się na utrudnienia. Z początkiem września ruszyły prace rozbiórkowe nieczynnego wiaduktu kolejowego w tym miejscu. Początkowo z ruchu wyłączona została jezdnia prowadząca w kierunku Bytomia. W kolejnym etapie ruch na tej nitce zostanie przywrócony, natomiast zamknięta ma zostać droga w przeciwnym kierunku. Zgodnie z założeniami utrudnienia mają potrwać około tygodnia. Droga do szkoły może być naprawdę niebezpieczna. Trzech młodych gliwiczan w wieku od 16 do 17 lat w pierwszy dzień roku szkolnego napadło młodszych uczniów przy ulicy Nowy Świat. Napastnikom szkołę postanowili dać policjanci.
Mieli przy sobie pistolet, przypominający pistolet na amunicję ostrą. Była to co prawda śrutówka, ale bardzo przypominająca broń palną. Mieli przy sobie maczetę, zastraszyli trójkę właśnie młodych ludzi, nakazali im wyjąć cenne przedmioty, zainteresowali się jedynie telefonem komórkowym, cennym telefonem komórkowym, który został skradziony nastolatkom. Tutaj dzięki odpowiednio szybkiej informacji i dokładnym rysopisom policjanci zatrzymali całą trójkę sprawców. Oni są podejrzewani również o inne przestępstwa.
Rzecznik gliwickiej policji, komisarz Marek Słomski, przestrzega przed przestępcami, którzy podobnie jak uczniowie i ich rodzice powrócili z wakacji.
Obserwujemy trend wzrostu kradzieży kieszonkowych.
Dlatego też po takim okresie rozluźnienia, kiedy to byliśmy na wakacjach, odpoczywaliśmy, powinniśmy jednak zadbać też o teraz już po powrocie do pracy, do szkoły, zadbać o swoje bezpieczeństwo, o bezpieczeństwo swojego mienia, bo niestety kieszonkowcy grasują, oni też wrócili z wojaży, bo najczęściej jak wskazują to na to badania socjologiczne, oni również na wakacje wyjeżdżają i kradną w kurortach. Teraz wrócili, polecamy szczególną uwagę w środkach komunikacji miejskiej, no ale również w sklepach.
Uczniowie szkół ponadgimnazjalnych, podstawowych i średnich usłyszeli już pierwszy dzwonek. Pierwszy tydzień września to również ostatni dzwonek dla kandydatów na studia na Politechnice w Gliwicach.
Trwa drugi nabór na studia na Politechnice Śląskiej. Ten drugi nabór zamyka się 4 września i do tego czasu, do 4 września, kandydaci na studia mają jeszcze czas, aby zarejestrować się w naszym systemie elektronicznym rekrutacji i wnieść opłatę rekrutacyjną, co jest niezwykle ważne, ponieważ to jest dowód na takie poważne zainteresowanie rzeczywiście ofertą dydaktyczną Politechniki Śląskiej i na wzięcie, i dowód na chęć wzięcia udziału właśnie w tym procesie rekrutacji. Czyli 4 września mija ostateczny termin wniesienia opłat rekrutacyjnych oraz zarejestrowania się w systemie elektronicznej rekrutacji na studia na Politechnice Śląskiej.
Mimo że to drugi nabór, przyszli studenci mają wciąż duży wybór kierunków, na których czekają wolne miejsca.
Mamy jeszcze wolne miejsca na zdecydowaną większość kierunków studiów na prawie wszystkich wydziałach Politechniki Śląskiej. Zamknięta została jedynie rekrutacja na Wydział Architektury. Natomiast na wszystkie pozostałe wydziały i na zdecydowaną większość kierunków mamy jeszcze do dyspozycji wolne miejsca. Myślę, że jest to bardzo dobra informacja dla kandydatów na studia, dla tych osób, którym nie udało się dostać może na swój upragniony kierunek studiów podczas pierwszego naboru, bądź też tym, którym nie poszła w pierwszym terminie matura, ponieważ mają jeszcze te osoby szansę na dostanie się na bezpłatne, stacjonarne studia pierwszego stopnia na tak renomowanej uczelni jak Politechnika Śląska.
Władze Politechniki liczą, że ostatnie wolne miejsca uda się zapełnić w trzecim naborze, który potrwa do końca studenckich wakacji, czyli do końca września.
O ile zostaną jeszcze wolne miejsca, a spodziewamy się, że tak będzie, ponieważ w kilku ostatnich latach tak bywało, będzie odbywał się nabór kolejny, trzeci na studia i będzie trwał, można powiedzieć, praktycznie do końca września, tak aby zapełnić te jeszcze wolne miejsca na tych kierunkach, na którym jeszcze te wolne miejsca pozostaną, no tak, aby już rzeczywiście z dniem 1 października móc rozpocząć studia na Politechnice Śląskiej.
Obecne zainteresowanie studentów pozwala zakładać, że podobnie jak w ubiegłym roku wszystkie kierunki studiów na Politechnice w Gliwicach zostaną uruchomione.
Takie sportowe wiadomości lubimy przekazywać najbardziej. Gliwiczanie zostali mistrzami Europy. Jacek Żurowski i Stanisław Kubit z Gliwic oraz Franciszek Kańczok z Rybnika zostali drużynowymi mistrzami Europy seniorów w klasie modeli szybowców sterowanych mechanicznie. W Mistrzostwach Europy oraz Pucharach Świata, które odbyły się w ostatnim tygodniu sierpnia w Martinie na Słowacji, Jacek Żurowski zdobył również tytuł indywidualnego wicemistrza naszego kontynentu. Dobrze zaprezentowali się także gliwiccy juniorzy Konrad Żurowski i Mikołaj Stryja, którzy wywalczyli odpowiednio drugie i trzecie miejsce w klasyfikacji juniorów w Pucharach Świata. Gratulujemy i czekamy na kolejne sukcesy. Najbliższa okazja na kolejne medale już niebawem, bo 20 września podczas zawodów zaliczanych do Pucharu Świata w Kietrzu. W dzisiejszych wiadomościach to już wszystko. Przypominam, że możecie nas Państwo oglądać w sieci kablowej Imperium Telecom i na stronie tvimperium.pl, a na kolejne wydanie wiadomości zapraszam jutro o tej samej porze.